12 listopada zapraszamy na barwny koncert Don Wasyla Juniora, syna Don Wasyla wraz z cygańskimi książętami oraz innymi cygańskimi artystami. Wasyl Junior muzykę i taniec ma we krwi. Swoją przygodę z estradą rozpoczął w zespole ojca Don Wasyla. Cudowna muzyka romska, śpiew, taniec, bogate stroje sceniczne stwarzają niepowtarzalną i niezapomnianą atmosferę, wprowadzają widzów w magiczny świat Romów. Koncert jest pokazem żywiołu, do udziału w którym zapraszana jest również publiczność. Już dziś zaplanuj sobie sobotę 12 listopada, a bilety w cenie 90 zł do kupienia w telewizji Narew, Stary Rynek 13. Rezerwacje telefoniczne pod numerem 86 267 444. Serdecznie zapraszamy.